Dodaję do pytania.
Tak, o siema.
Cześć.
Cześć.
Miło cię widzieć. To twój ślub i wesele?
Ciebie również.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Pierwszy raz jesteś świadkiem na ślubie?
Tak.
Jak odczucia?
Znaczy staram sobie się przypomnieć, bo...
No ale twój największy przyjaciel, dobrze mówię?
<laughs> Tak, znamy się.
Tomek Lubert. Właściwie współtwórca tego sukcesu, no.
Nie dasz mi odpowiedzieć, kurwa, co?
Mów.
<laughs> Tak, Tomek jest moim <laughs> najdłużej się znamy, 13 lat. I rzeczywiście, no uważam, że jest moim najlepszym kumplem.
No ale tam jakiś konflikt był, a nagle zostajesz świadkiem na ich ślubie.
No wiesz co, pokaż mi z przyjaciół, którzy znają się tak długo, którzy nie mają konfliktu, no.
Ale dobrze, że wszystko się skończyło.
Każdy się kłóci. Najważniejsze jest, żeby umieć się pogodzić i umieć się pogodzić. <laughs>
To złóż młodym życzenia za pośrednictwem fakt.pl.
Nie, ja mu złożę bezpośrednio, zresztą on wie, czego mu najbardziej życzę.
A to zdradź nam na ucho.
Tomkowi, czego życzę?
No, no.
No przede wszystkim tego, aby był szczęśliwy w swojej pracy i pasji, bo z kobietami zawsze sobie dawał radę.
Pojawiła się para młoda, już do nas idą, już do nas podążają. Zapraszamy ich serdecznie. Kto może brawa? Witamy ich serdecznie, proszę Państwa. Częstujemy się chlebkiem. Poprosimy o podanie kieliszków. Uwaga, uwaga, będzie rzucanie. 3, 4. Proszę Państwa, brawa, kto może jeszcze raz. Jeszcze poczęstuje się para młoda szampaniem. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Asiu, ty tutaj.
Mogę na chwilę, Tomek? <laughs> Słuchajcie, przyjmijcie od Faktu, od wszystkich czytelników Faktu najlepsze życzenia.
Bardzo dziękujemy.
Jak się czujecie?
Oj.
Jak nowonarodzeni.
Tak.
Nowożeńcy.
No ja się dopiero zaczynam czuć, ponieważ wesele się rozpoczyna.
Ale już wiemy, co to za sekret tych ust na twojej szyi przez ostatni czas był. To była twoja narzeczona, teraz już żona?
To są... Nie, to usta są po prostu od tak kogoś.
To nie były twoje usta, słuchaj.
Nie, nie były moje, nie, nie.
Nie, ale to nie...
Aczkolwiek moje są odbite gdzie indziej. Tak, to są akurat Doroty.
To są moje usta.
No to już zdradź ten sekret, bo on ciągle miał tutaj usta wymalowane.
Nie, no bo po prostu po koncercie tak jakoś wyszło, że sobie wytatuował, no.
No dobrze, kochani, czego wam życzę na nową drogę życia? Szczęścia, radości, bogactwa, muzyki.
Nie największej wytrwałości w wielkiej miłości.
O, nic dodać, nic ująć.
To jest najważniejsze i zdrowie. O, to są chyba dwa najważniejsze aspekty.
A reszta samo przyjdzie.
A reszta to wszystko przyjdzie.
Dobrze, to udanej zabawy na weselu.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy. Dziękuję.